17 luty 2015 rok, znajduję się w miejscowości Suszyna. Jestem w najwyższym punkcie tej miejscowości i za chwilę pokażę wieżę, obok której stoję. Wieża ta została niedawno wybudowana i nazywa się Wieża Widokowa Suszynka. Oto ta wieża, pięknie wymurowana z kamienia, dość wysoka. Za chwilę na tą wieżę wejdę. Bardzo fajny dzień jest dzisiaj do zwiedzania, ale jest dużo, dużo wilgoci, dużo mgły w powietrzu i stąd jakość tego filmu na pewno nie będzie najlepsza. Przepiękne widoki się stąd rozpościerają na Sudety. Widać stąd góry stołowe, całe Sudety Zachodnie i góry Wałbrzyskie. No jestem już blisko wieży i tak ona wygląda z drogi. Wstęp jest bezpłatny. Wszystko to, co tutaj widać od tej wieży, ale z dołu, z drogi pod wieżą. Spróbuję przybliżyć te piękne widoki. No w tej chwili trzymam kamerę na kierunku Gór Wałbrzyskich. Naprawdę miejsce na tą wieżę wybrano. Super, wyśmienite miejsce. I tutaj na samej górze jest osiedle takich domków, małych, pięknych domków. No mają tutaj raj dla oka i ducha i ci, którzy mieszkają w tym miejscu. W tej chwili trzymam kamerę na kierunku Gór Stołowych. Widzę już Szczeliniec, ale jest bardzo zamglony. Może gdyby to była kamera jakaś taka bardzo fachowa, inna, to by sobie poradziła z tą mgłą, ale moja sobie chyba nie poradzi. No nic, zobaczymy, co się uda. Może z wieży będzie lepiej widać to wszystko.
Widać też stąd oczywiście, ja gołym okiem lepiej widzę niż chyba kamera i w tej chwili trzymam kamerkę na kierunku gór masywu Śnieżnika. No wszystkie góry tutaj w Kotlinie Kłodzkiej są widoczne z tego miejsca. Z pewnością z wieży będzie jeszcze lepiej to widać. Tylko tak jak powiedziałem, nie dzisiaj. I z powrotem kamerą najechałem na góry wałbrzyskie. No cóż, zbliżę się jeszcze do wieży, żeby ją pokazać od frontu. Jest tutaj tablica, zaraz przeczytamy. I co tutaj mamy napisane? Miejsce pełne widoków w euroregionie Glacensis. Numer projektu i tak dalej. I partnerzy projektu Gmina Radków, Euroregion Pogranicze Czech, Moraw i Ziemi Kłodzkiej, Euroregion Glacensis, Gmina Miejska Nowa Ruda. Stowarzyszenie Gmin Polskich Euroregionu Glacensis, Dyrekcja Karkonoskiego Parku Narodowego. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Przekraczamy granice w ramach programu operacyjnego współpracy transgranicznej Republika Czeska, Rzeczpospolita Polska 2007-2013 rok. Taki oto napis na tej tablicy jest. Piękna wieża. Tą wieżę widziałem w zeszłym roku z Raszkowa i nie wiedziałem, co to jest. No, Raszków to jest dość odległa stąd też piękna wieś. I skierowałem z Raszkowa tutaj kamerę. Nie wiedziałem, co to jest. Bo widoczna jest ta wieża, tylko nie miałem pojęcia, że to jest tak piękny obiekt. Ciężko mi oderwać oczy od tego, co tutaj widać, pomimo tej mgły. I tak się kręcę w kółko. Ale pora wyjść na wieżę.